Jak co roku w pierwszą sobotę wrześniową odbywa się Narodowe Czytanie. Tegoroczne Narodowe Czytanie dedykowane jest dramatowi Juliusza Słowackiego Balladynie.
I Balladyna jako człowiek.
Powiatowa Instytucja Kultury wraz z Powiatową Biblioteką Publiczną w Legionowie przy współpracy Miejskiej Biblioteki zorganizowała warsztaty artystyczne dedykowane temu utworowi. Bawimy się teatralnie, projektujemy kostiumy dla Balladyny, podchodzimy twórczo do postaci Balladyny.
Warsztaty, na które zaprosiliśmy dzisiaj uczestników, mają na celu odpowiedź na pytanie, czy można uszyć balladynę na miarę XXI wieku? Jaką kobietą byłaby dzisiaj Balladyna? Czy taką, jaką kreślił ją Juliusz Słowacki, czy taką, jaką stworzą ją uczestnicy tych warsztatów?
To jest bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo podobają mi się takie zajęcia. Można wiele wynieść z takich zajęć rzeczy, a najbardziej to dobrą zabawę.